Witamy ponownie. Kolejna, kolejne wejście i kolejna zmiana gramofonów.
Odsłona. Dokładnie, kolejna odsłona gramofonów. I słuchajcie Państwo, to co tutaj widzicie, to są naprawdę, uważam, perełki, które do dnia dzisiejszego są bardzo pożądane. Tak naprawdę jest tutaj taki ciekawy gramofon, który nazywa się Fonomaster. Gramofon jest z siedemdziesiątego szóstego roku. I teraz zobaczcie Państwo, porównując z siedemdziesiątego drugiego, trzeciego roku Bambino, Bambino cztery, z tego typu sprzętem.
No to to jest Rolls Royce.
Dokładnie, to jest Rolls Royce w porównaniu, no nie mówiąc o syrence, nie ubliżając syrence.
<laughs> Okej.
Technologicznie ten sprzęt jest już zupełnie inaczej, ale tu widać kilka lat, tak.
I przeskok kilka lat, tak? Trzeba jasno powiedzieć.
To jest siedemdziesiąty szósty rok. To jeszcze była wersja prawdopodobnie gramofonu z jedną prędkością, bo ten akurat ma czterdzieści pięć, trzydzieści trzy. Jest to, jest to naprawdę bardzo fajny sprzęt ze wzmacniaczem, czyli tutaj Fonica poszła w kierunku tego typu, że zrobiła bardzo fajny wzmacniacz stereofoniczny. W ogóle Fonica produkowała wzmacniaczy typu W S. Te wszystkie W S-y, czyli te duże wzmacniacze grube, były produkowane przez Fonikę. Także tutaj jest bardzo fajny wzmacniacz, yy, czyli mówimy w tej chwili o Fonomasterze yy, siedemdziesiąt sześć. To jest taka, taki, taki gramofon naprawdę bardzo fajny. Dzisiaj no nie każdy te, te gramofonów, bo dzisiaj każdy chce mieć wieżę, wrócić do tego. I tutaj jest bardzo fajny sprzęt. Daniel. Daniel yy, jest gramofonem bardzo ciekawym, z taką automatyką na sensorach. Jest to bardzo ciekawy sprzęt.
Ja w ogóle byłem zaskoczony, jak ty mi pokazałeś, bo ja wcześniej nigdy nie miałem okazji zobaczyć Daniela w akcji. Powiem szczerze, słyszałem tylko legendy, jak opowiadałeś, że dużo osób w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych tego Daniela miało i grało na tym, ale nie miałem okazji zobaczyć go w akcji, więc jak mi dzisiaj go pokazałeś, to byłem w szoku.
Tak. Yy, tak. Dokładnie. Yy, właśnie na tym, na tego typu Danielu yy, Krzysiu Leszczyński w włocławskim yy, klubie dyskotekowym Bunkier grał film.
Bunkier, o którym też był film.
Dokładnie, zapraszamy na ten film. Yy, to jest właśnie, yy, wspomnie, i to jest gramofon typu Daniel.
Wspomnienie bunkra.
Yy, jest bardzo fajny. Jedyną wadą tego gramofonu, mechanika jest bardzo fajna. Yy, możemy zobaczyć, jak to działa. Czyli jeżeli bierzemy czterdzieści pięć, to jest troszeczkę problem, o, zaczyna iść i sama, samie ram, same ramię nam się kładzie, naciskamy sensor dotykowo, on opada. Jeżeli płyta się skończy, on podnosi się do góry, ewentualnie się wyłącza. Podnosimy do góry, naciskamy na stop i w tym momencie ramię wraca w pozycji zero.
<coughs> Gramofon jest bardzo fajny, tylko ma jedyną wadę. Niestety ten gramofon nie odtwarza maxi singli. Dla ludzi, którzy nie wiedzą, o co tu chodzi.
Hmm.
Yy, płyty są tak zwane długogrające, czyli long playe, czyli to są te płyty, które mają prędkość trzydzieści trzy i płyty typu single czterdzieści pięć.
trzydzieści trzy.
Natomiast maxi single to jest płyta wielkości dużej.
Tak, bo były dwunastocalowe, to są duże płyty i siedmiocalowe single.
Dokładnie. Dokładnie. I ten singiel jest duży, czyli ten y, dwunastocalowy, jak ty to mówisz.
Tak.
O co tu chodzi? To była, y, to były wydawane płyty y, na przykład dla D J-ów, gdzie y, po jednej stronie był na przykład jeden utwór i drugi. Jakość tych płyt...
Albo wersja instrumentalna też się często zdarza, lub jakiś remix.
Dokładnie. Dokładnie. Wersja instrumentalna, remix, ewentualnie były dwa utwory z jednej, dwa z drugiej, ale najczęściej był tu jeden utwór i to były fajne utwory, bo to były zupełnie inne niż na y, podstawowej płycie, czyli w momencie, kiedy miała wyjść jakaś y, tego typu płyta długogrająca jakiegoś wykonawcy, to on najpierw wypuszczał...
Najpierw był singiel, powiedzmy.
Tak,
Dlatego stąd wzięły się teraz te single. Mówią, a jakiś artysta wypuścił singla. Dziś to totalnie nie ma sensu, bo nie funkcjonuje to tak, jak to było kiedyś, że można było iść sobie do sklepu, no iść do sklepu, mówiliśmy też, jaka dostępność była tych płyt, tak?
tak, tak, dokładnie.
Może na zachodzie tak było, ale było to na takiej zasadzie, że najpierw można było sobie kupić singla promującego płytę i zobaczyć, czy faktycznie jest to dobry kawałek. Ja mam wiele takich singli i na przykład był nadruk płyty właściwej.
Dokładnie.
I jeżeli nam się ta płyta spodobała, no to kupowaliśmy wtedy long playa, cały album. A dziś mówiąc, że artysta wydał singla, no to troszkę jest takie, no nie do końca bym powiedział w porządku, bo nie pójdziemy do sklepu i nie kupimy płyty C D z jednym utworem, tak?
Aczkolwiek dzisiaj, tak, acz, a, dokładnie, aczkolwiek dzisiaj znowu wykonawcy zaczynają y, nagrywać płyty winylowe.
Tylko kupujemy long playa. Tak.
No.
Tak, ja to też zauważyłem, bo nawet te nowe, ja nie mówię już reedycje, które są wydawane, ale nowe płyty, oprócz C D, oprócz serwisów streamingowych oczywiście, gdzie można wykupić, mamy płyty winylowe, więc widać, że te tłocznie są regenerowane, wskrzeszane i
Dokładnie. I tak jak mówiliśmy, jakość tych płyt jest coraz lepsza, bo są różnego rodzaju.
tak.
Także bardzo fajny gramofon. I słuchajcie Państwo, ten gramofon dużo ludzi, bo mówiliśmy o duecie, że duet i Emanuel to było, to był sprzęt, który był wzorniczo identyczny, bo miał te same przyciski i tak dalej. To był sprzęt niskiej klasy, to już były sprzęty dużo wyższe i na dzień dzisiejszy ten gramofon uważam, że to jest gramofon bardzo pożądany. I on, bardzo dużo ludzi, yy, chcąc na przykład mieć ten sprzęt unitrowski, bierze sobie takiego Radmora i bierze sobie tego typu yy, Daniela bez wzmacniacza, bo to jest tak zwany deck, bo również Daniel występował podobnie jak Fonomaster Przedłużony o ten kawałek i ten panel miał tutaj z boku i to było sam gramofon ze wzmacniaczem, który można było podpiąć głośniki. Tam był bodajże tak samo na K D pięćset trójkach, tak jak w tych W S-ach i to naprawdę bardzo fajnie chodziło.
Czyli mówisz, że wzorniczo to pasuje do Radmora, a nawet jeśli chodzi o rozmiary też to...
Do Radmora. To znaczy, nie, no Radmor nie, ale generalnie jest, bo ten, ten oto gramofon ma czterdzieści cztery centymetry.
Mhm.
Większość normalnych wież ma rozmiar czterdzieści cztery, czyli generalnie można go zastosować do większości wież, z tym, że cały ten design jest taki typowo drewniany, podobnie jak boki drewniane, tak?
No Radmor ma te boki... Tak.
No na przykład Radmor pięćdziesiąt jeden zero ma tą płytę całą, natomiast już pięćdziesiąt dwa ma boku te drewniane, tak, dokładnie, drewienki z boku i to widać, nie?
Mhm. pięćdziesiąt jeden zero dwa już ma drewienko, prawda? I tak samo te korektory i tak dalej.
Dlatego bardzo ładnie, wzorniczo ten gramofon pasuje do Radmora, aczkolwiek do wielu innych sprzętów.
Mhm.
Y, tutaj mamy bardzo, jeszcze jeden bardzo ciekawy gramofon, również pożądany. Uważam, że jeżeli chodzi o odtwarzanie tych gramofonów, wszystkie są bardzo porównywalne. Tak jak mówiliśmy o Bambino, że Bambino jeden, Bambino dwa, Bambino trzy. Uważam, że to było wszystko to samo. I tutaj, jeżeli chodzi o yy, główki, najważniejszą rzeczą w gramofonie jest igła. Yy, ale o tym za momencik. Pokazuję w tej chwili Fryderyka. Fryderyk wzorniczo, tak jak powiedzmy Daniel, pasował do wielu sprzętów, między innymi y, ludzie sobie brali ze względu na drewniane obudowy do Radmora. Tak y, Fryderyk jest typowym sprzętem, który pasuje do wieży typu T S H sto trzynaście, M S H sto jeden i wzmacniacz W S H dwieście pięć lub wszystkie wzmacniacze, które również były produkowane yy, na licencji w Fonice, czyli W S H dwieście pięć, W S H pięćset trzy i czterysta trzy.
I ty w takiej konfiguracji masz, bo wzięliśmy ten gramofon od ciebie z pokoju, gdzie na co dzień używasz i właśnie w takiej konfiguracji go ustawiłeś.
Dokładnie. Jak, dokładnie. I w tej konfiguracji tą samą wieżę, co Państwo tu widzicie, czyli M S H, T S H i W S H, mamy tutaj, ale również na M S H, W S H dwieście pięć, M S H i T S H i oto tym gramofonie yy, no, gramy na co dzień.
Używasz go na co dzień.
Ale jedna rzecz, to jest gramofon z czarnym przodem. Była wersja tego typu gramofonu z srebrnym przodem. Jest to biały kruk.
Oj, to było idealnie pasowało do całego zestawu.
Słuchajcie Państwo, są takie gramofony, ale to są naprawdę bardzo jednostkowe sztuki, czyli tak zwany Fryderyk G sześćset dwadzieścia, ale w srebrnej tej. Bo tak naprawdę wszystkie te, yy, te hebelki, na to mówimy, są dokładnie takie same jak W S H, T S H i M S H i wszystkich dwieście pięć.
Mhm.
Także to był typowo gramofon zrobiony pod wieżę tego typu.
Ja w ogóle teraz jak patrzę przy...
W środek, oj, będzie trochę hałasu. W porównaniu do wcześniej omawianych Fonomastera czy Daniela, tam mieliśmy takie czarne jednak wykończenie w środku, a tu jest wszystko pięknie zrobione z drewna i powiem szczerze, że jak na te lata, te drewno jest naprawdę bardzo, bardzo ładne i nawet do dzisiejszych nowoczesnych wnętrz to pięknie pasuje.
Dokładnie.
Bo tak jak na przykład omawialiśmy te wzornictwo, które było w duecie, no to faktycznie powiewało taką komuną trochę te meble, a to idealnie pasuje nawet do dzisiejszych salonów.
Nie, nie. Yy, mówimy o sprzęcie hi-fi w tej chwili, bo to są...
Tak, no to już jest górna półka, tak?
Dokładnie. I teraz tak, to były sprzęty robione yy, do lat tam osiemdziesiątych któryś, a potem wchodziły tak zwane wieże yy, duże i wieże małe i do tego były tego typu sprzęty.
Mhm.
To już jest taki typowo metalowy sprzęt, typu Bernard. Akurat ten gramofon, widzicie Państwo, jest wąski. I to jest gramofon, który był stosowany do tak zwanej mini lub midi wieży.
Mhm.
Dlaczego? No midi wieża ma określoną długość, czyli powiedzmy mały V Straviata, czy wieża typu W S osiemdziesiąt dziesięć, P W osiemdziesiąt dziesięć, tuner. One były bardzo wąskie, miały tam trzydzieści parę centymetrów i one były przystosowane do czego?
Mhm.
Ale aczkolwiek nie można było zrobić do tego wymiaru, bo byli fabryki rozmiarem płyty, rozmiarem płyty, rozmiarem mechanizmu, więc jeżeli ta mała wieża stała, powiedzmy, bo weźmy sobie na przykład korektor, weźmy na przykład korektor.
Zobligowani rozmiarem płyty, tak? No tak, no ona jest mniejsza. Weźmy sobie tylko korektor, ta.
Tak, chcemy tu Państwu pokazać, o co tu chodziło w tym całym. O Jezu, nie zdejmiemy korektora, ale zdejmiemy jakiś, powiedzmy, sprzęt, który jest wielkości. O, słuchajcie, to jest gramofon, ale nie ma znaczenia.
O, super. Ja może spróbuję go wziąć, zobaczymy bardziej na środek, żeby...
Tak, dokładnie. I teraz zobaczcie Państwo, on jest troszeczkę większy niż mini wieża.
Ja go złapię w ten sposób.
Natomiast jeżeli byśmy mieli podstawić to pod dużą wieżę, teraz tu jest, mamy u góry dużą wieżę, co prawda, to ona jest za wąska, prawda?
No to... Tak.
Czyli ten gramofon był robiony tylko i wyłącznie pod kątem, jeżeli ktoś miał, powiedzmy, mini wieżę jako gramofon. Natomiast tego typu sam sprzęt był w wymiarze normalnie czterdzieści tam cztery centymetry. I tu mamy właśnie tego typu gramofon, z tym, że to jest <clears throat> podobnie jak Bernard, bo Bernard był też w różnych y, opcjach. Ten gramofon, tu nie mamy pokrywy, troszeczkę ma inną główkę, tu jest taka bardziej rozbudowana, ale już wymiar tego sprzętu jest dokładnie i design do dużej wieży czarnej.
Mhm.
Akurat to jest grafit, ale ta wieża, ten gramofon był w wersji metalowej, czyli takiej błyszczącej i ciemnej czarnej, który pasował do dużej wieży i małej.
Tak.
Także gro tych sprzętów, tych gramofonów Fonica robiła już potem wzorniczo do, do sprzętów, które było produkowane przez...
Żeby zebrać po prostu sobie cały komplet, bo to bardzo elegancko wyglądało.
Dokładnie, bo w pewnym momencie, no wiadomo, mówiliśmy, że w tych latach osiemdziesiątych było problem z kupnem sprzętów, aczkolwiek no, kto, jeżeli ktoś chciał, to sobie próbował te sprzęty zrobić w taki sposób, żeby to wszystko wyglądało identycznie. Tak jak tutaj mamy ten gramofon, ten, tą wieżę, To jest też mamy film, bo to jest taka nasza pamiątka od naszego prezydenta Włocławka. Polecamy film też na naszym kanale.
Tak, o prezydencie Władysławie Skrzypku.
Wiecie, Władysławie Skrzypku. To jest wieża, którą dostaliśmy od jego syna. To polecamy ten film. Także tutaj ta wieża, do tego właśnie pasowała gramofon typowo czarny, typu Bernard. Również Bernardy były w wersji drewnianej. Coś takiego jak to, ale już były malowane w kolorze srebrnym, ale również były tego typu drewniane. Dziadek ma chyba takiego srebrnego Bernarda, bo kiedyś mu dałem.
Hmm, możliwe.
Taki drewniany.
Wiem, że od dziadka, dziadkowego srebrnego Bernarda mam ja i go rozebrałem na czynniki pierwsze i go serwisuję.
Dokładnie. Nie, nie, to Bernard to tu ode mnie jest, ode, ode mnie ten Bernard.
Możliwe, ale mówię, że to dziadek kiedyś na nim słuchał.
Yy, to znaczy ja tego Bernarda kupiłem bardzo dawno temu, w osiemdziesiątym tam chyba szóstym, siódmym, ale nieważne. Yy, w każdym bądź razie jednym gramofonem bardzo pożądanym, którego nie mam, to była bardzo fajna konstrukcja, był gramofon Adam. Gramofon Adam, bo wszystkie te gramofony są napędzane paskiem.
Mhm.
Czyli koło zamachowe, tak jak Państwo miłośnicy Unitry wiedzą, ale yy, zwykły śmiertelnik nie wie. Jest tu koło zamachowe i silniczek. Natomiast Adam to był silnik na wspólnej osi z płytą. Był napędzany bez...
O proszę. Czyli nie było tej przekładni pas na pasku.
Po... Nie było żadnej przekładni pasowej i yy, nie mam takiego, też bardzo pożądany sprzęt yy, i nazywa się Adam. Także słuchajcie Państwo, no, pokazaliśmy na dzień dzisiejszy pokrótce, bo tych gramofonów było, tak naprawdę one się niewiele różniły, zwłaszcza yy, ta wersja. Yy, ta wersja yy, większością, yy, ewentualnie nazwą, ale tak naprawdę yy, wszystkie tego typu gramofony były identyczne. One były sprawdzone, one chodziły.
Miało nawet podobne schematy, bo ja się troszeczkę zacząłem interesować, jak chciałem y, troszkę od, odrestaurować y, tego Bernarda, to bardzo podobne są y, układy.
Tak, bo tam synchronizacja, tak, bo tam synchronizacja obrotów czasami pada yy, i więc to trzeba wszystko zrobić, nie zawsze to chodzi tak jak jest. Dlatego, dlatego, yy, ale ogólnie są to bardzo podobne konstrukcje. No możemy tu wyróżnić jedynie mechanizm, który jest tutaj właśnie yy, w Danielu. Naprawdę bardzo ciekawy.
Przejdźmy, bo już mówimy, że są podobne, wszyscy już o tym wiedzą, przejdźmy teraz troszeczkę, wybiegnijmy naprzód, bo dzisiaj, dzisiejszym problemem, bo macie Państwo nowe sprzęty, tak? Bierzecie sobie taki gramofon, mamy złącze dinowe. Ok, kupimy sobie przejściówkę na cincze, tak, bo cincze są jak najbardziej jeszcze stosowane, czy w nowych wzmacniaczach, widzimy w telewizorach często są.
Tak.
No i podłączacie sobie Państwo taki gramofon u siebie w domu, wstawiacie płytę i naprawdę bardzo cicho to gra. I myślicie, już tak, zniekształcenia dźwięku, ten dźwięk jest cichy, mocno podgłaszacie, no chodzi, ale ten dźwięk nie jest rewelacyjny.
Albo cicho i są zniekształcenia. Zniekształcenia totalne dźwięku. I teraz co?
I myślicie, gramofon po ojcu, po dziadku, do wyrzucenia, do wyrzucenia. Okazuje się, że nie.
Dokładnie to nie jest tak.
I my chcemy Państwu przedstawić, mamy tutaj a, taki przykładowy sprzęt. A co to jest za sprzęt?
Generalnie o co, generalnie o co tu chodzi?
To jest przedwzmacniacz.
Tak, cały dowcip polega na tym, że wiele państwa macie nowe sprzęty i nowe sprzęty nie mają przewidzianego wejścia do gramofonów tego typu.
Tak, bo stare wzmacniacze miały tak zwane wejście fono.
Tak, i tutaj do gramofonów.
I to były dedykowane wejścia do gramofonów, natomiast czy nowoczesne kina domowe, czy jakieś wzmacniacze, no niestety ja nie spotkałem się, żeby miały wejścia do gramofonów.
Fonów. Nie mają.
Nie wiem, może już te nowe gramofony, jeżeli byśmy kupili nowe gramofony, mogą mieć przedwzmacniacz zamontowany.
No to znaczy tak, mieć montowany.
Ale jeżeli chcemy mieć klasyka w domu, no to niestety trzeba zastosować, tak, to trzeba zastosować przedwzmacniacz.
A podpiąć do w miarę nowego sprzętu
Oczywiście te przedwzmacniacze są różnej klasy, no jak sama nazwa mówi przedwzmacniacz, no to nam wzmacnia sygnał.
tak zwany przetwornik sygnału.
Tak, no musimy go zasilić, jak każdy wzmacniacz. Tu mamy wejście, tu mamy wyjście, które bezpośrednio yy, podłączamy po prostu do naszego wzmacniacza i możemy się cieszyć muzyką i urokiem płyt winylowych na klasykach takich, jak tutaj zaprezentowaliśmy.
I jakoś tak.
Oczywiście przedwzmacniacze możemy kupić lepszej, gorszej klasy, tak? Są przedwzmacniacze, które potrafią kosztować sto złotych, pięćset złotych, tysiąc złotych, a nawet i więcej. Podejrzewam, że przy jakości nagrania płyty winylowej, no to ciężko będzie odróżnić, czy to jest faktycznie jakaś duża jakość. No oprócz samego wzmocnienia mamy też taką korekcję, bo to są różnego rodzaju filtry yy, i wzmacniane są odpowiednie dźwięki na odpowiednich częstotliwościach, ale my się nie będziemy w to zagłębiać.
Dokładnie. Tak. Też bardzo ważną rzeczą, bo na przykład dużo mm, na tych portalach sprzedaży są stare y, igły.
Mhm.
Słuchajcie Państwo, y, podstawową rzeczą w gramofonie jest igła. I założenie igły, która ma dwadzieścia trzydzieści lat, to jest nieporozumienie.
<laughs> Tak, to jest prawda.
Bo słuchajcie, y, owego czasu, y, wracając do igieł, bo tak jak powiedziałem, igła jest bardzo ważną rzeczą. Y, owego...
No tak, no bo to jest ten, to jest ten element mechaniczny, który zamienia nam y, te drgania, drgania na sygnał elektryczny, czyli to jest bezpośrednio to, co przekazujemy do naszego wzmacniacza.
Paniczny. Drgania, dokładnie. Tak, i teraz słuchajcie Państwo, pierwsze igły były sprowadzane z firmy Szur i sprzedawane były z...
Modne słowo szur dzisiaj.
nie szczur, tylko Szur.
Ja wiem, teraz szur takie modne jest w mediach, że jak jest ktoś szur, to się kojarzy negatywnie. To jest takie nowoczesne hasełko.
Nie, nie, nie. Firma szurowska, igły były szurowskie i gramofony typu Daniel, typu Fonomaster. Dopiero potem firma Fonica zaczęła produkować M F sto, M F sto dwa, sto jeden, główki, te popularne.
To już te popularne igły, igłówki.
I słuchajcie Państwo, a dzisiaj można już kupić zamienniki i tak naprawdę y, uważam, że gro tych wszystkich igieł One mają bardzo dużo lat, a nawet jak leżą, to uważam, że chyba już nie są te przetworniki, są, nie chodzą tak jak jest. Bo mamy na prostym przykładzie, bo tu akurat mamy... Yy,
No mamy wytrzymałość materiałową i one po czasie te, te yy, po prostu...
one, no i słuchajcie, no i niszczą płyty.
No tak, no oczywiście.
Niestety.
Oczywiście niszczą też płyty, jeżeli ta, ta głowica nie jest odpowiednio skalibrowana, bo dokładnie, to jest bardzo ważne.
Nacisk jest bardzo ważny.
Zresztą jak kupi-, kupujecie Państwo nowe igły czy całe końcóweczki, to zazwyczaj sprzedawcy dodają taką specjalną tarczę, ja to mówię kalibracyjną, dzięki której możecie sobie tak naprawdę w fajny sposób skalibrować nacisk, ułożenie tej, tej naszej igły, żeby po prostu nie orała po tej płycie, bo posłuchamy parę razy i płyta do rzucenia.
Po płycie, tak no.
<laughs>
Dokładnie. Także no co, no myślę, że yy, gramofony, yy, które były w Polsce produkowane, te najbardziej popularne, to jużśmy chyba omówili. Co prawda nie mamy wszystkich, ale te najbardziej takie y, pożądane, typu Fryderyk, typu Daniel, typu Fonomaster, no to, to uważam, żeśmy chyba pokazali.
Tak. Tak. I tutaj prośba do Państwa, bo widzimy bardzo fajne zjawisko, że yy, miłośnicy Unitry udzielają się pod naszymi filmami w komentarzach, yy, dzieląc się bardzo fajnymi informacjami.
Spostrzeżeniami. Tak, i spostrzeżeniami.
Całe historie wymieniacie Państwo w tym sprzęcie. My, tak jak mówimy, nie jesteśmy y, tutaj mistrzami, znawcami, a wiemy, że Państwo jesteście, więc dopowiadajcie, wymieniajcie, szerzmy tą wiedzę, korygujmy informacje, dopowiadajmy dodatkowe rzeczy, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby budować fajną społeczność, żebyśmy wszyscy się uczyli, kultywowali tradycję związaną z tym polskim sprzętem, żeby ten sprzęt nie był zapomniany, bo my możemy go trzymać, możemy o nim mówić, ale tak naprawdę wiedza przekazywana przez prawdziwych fachowców, często przez Państwa, którzy pracowaliście w Unitrze, to jest, to jest niesamowita wiedza i warto o tym też wspominać pod komentarzami.
Z Unitrą. Dokładnie. No zwłaszcza, dokładnie. Tak, do serwisantów, dokładnie, w serwisach, w sklepach.
Także bardzo dziękujemy za komentarze i prosimy o więcej.
Dokładnie.
I co?
No i co?
I kończymy tym akcentem. Jeszcze raz y, dziękujemy za...
Subskrypcje.
Tak, bo widzimy, że, że obserwujecie Państwo nasze filmy. Y...
Zapraszamy na Facebooka, na naszego fanpage'a.
Tak, tak, bo o tym jeszcze nie mówiliśmy, że powstał na Facebooku fanpage Trzy Pokolenia, więc zapraszamy serdecznie, bo na fanpage'u też są informacje o tym, kiedy pojawiają się nowe filmy, ale również wrzucane są informacje o zapowiedziach kolejnych odcinków, czego na YouTubie nie możecie Państwo e, zaobserwować, więc gorąco zachęcamy do polajkowania naszego fanpage'a, bo z wyprzedzeniem będziecie Państwo wiedzieć, jakiego odcinka można się spodziewać. Dziękujemy bardzo.
Dokładnie. Czyli zapraszamy na nasze filmy z Unitry, z Bawarii i z Zielonej Energii.
Tak, bo uruchomiliśmy dosyć sporo, yy, uruchomiliśmy, dużo nakręciliśmy filmów yy, związanych z fotowoltaiką lub właśnie.
Tejką, trackerami i tego typu sprawy. Także zapraszamy na nasz kanał. Życzymy wszystkiego dobrego i do następnego filmu.